26 listopada. Razem z Przemkiem, Pawłem i Hanią, która jest za kamerą, uciekamy z Fuerteventury, a dokładnie z Puerto del Rosario. Pewnie zapytasz dlaczego? Co się takiego stało? Czy mamy jakieś kłopoty? Nie, po prostu...
Czy pada deszcz? Kurwa, uciekamy z Fuerty, kiedy pada deszcz.
Tak jak Hania powiedziała, już trzeci dzień z rzędu pada. Miasto stało się lekko ponure, więc przejeżdżając przez jego szare uliczki, udajemy się do portu. Deszcz to nie jedyny problem, bo Przemek miał problem z moim słownictwem.
Edyta nie mówi się kameruje, tylko nagrywa. Ona nagrywa.
Ale ja specjalnie tak mówię, bo to jest moje słowo.
Ty nie mówisz tak specjalnie, bo się nauczyłaś. To nie jest twoje słowo.
Bo to jest moje słowo, ja je lubię.
Ty się nie znasz.
Ja tak mówię od 2003 roku. I mam na to niezbite dowody. Zapraszam cię do mojego prywatnego archiwum nagrań z przyszłości.
O kurde, ja to nagrywam. O, Przemek, wiesz co robię? No to idź już.
Czas wrócić do teraźniejszości i kolejnego, zaraz po deszczu, rozczarowania. Niestety tym statkiem nie płyniemy.
Jak niestety, autem nam nie można wjechać, więc bardzo dobrze tym statkiem nie płyniemy, bo tam autem się nie wjeżdża.
Trudno. Skąd wiesz, że tam nie można autem? Jak? Skąd myślisz?
Bo to jest pasażerski
Skąd myślisz? Skąd wiesz?
z kątowni, która nazywa się Googlownią.
No ja bym się kłóciła. Wyobraź sobie, jak bardzo musi być komfortowa podróż tak ogromnym statkiem, który zawiera aż tyle udogodnień. To musi być dopiero przeżycie. A to, co teraz widzisz, to nasz statek, którym dziś odbędziemy podróż do portu na Gran Canarii. Czy będzie wygodnie? Czy może tragicznie, jak w starych polskich pociągach z plastikowymi siedzeniami?
Widzę, że tam auta już wjeżdżają, czy jedziemy tu na lewo, zgodnie z drogą.
Przekonajmy się. Przemek załatwił formalności, więc możemy się udać w kierunku wjazdu do promu.
Proszę Państwa, kręcimy w lewo, patrzymy w prawo, nic nie jedzie, wjeżdżamy i tam chyba jest wjazd. Jest, są tu auta już!
A tu są auta w kolejce stoją. W momencie bukowania biletów wystąpił problem na stronie i nie do końca było wiadomo, czy będziemy mogli przetransportować samochodem wszystkie nasze bagaże. Zapomnijmy na chwilę o nas, bo zastanawiam się, czy inni czasem nie mają większych problemów. U nas na szczęście wszystko skończyło się dobrze. Kamień z serca, więc możemy się na spokojnie udać na prom i odbyć podróż. Nagrywasz to, Anno? Wasz pierwszy raz autem? Wjeżdżanie do statku? Tak. O. Pokierują nas, czy musimy się znaleźć? Miejsce znalezione, auto zaparkowane, my pozbierani, a kulka zapakowana. Więc możemy iść zobaczyć, jak wygląda prom od środka. Tu jest kulka. Tu wejdziemy po schodach, dziołcha. Tam jest napisane, o tutaj jest napisane. Informacja, sklep, bar, self-service. Nie wiem o co chodzi, jaki salon. Recepcja i camarotes? Aha, camarotes, czyli spanko. Tutaj w tej salce można sobie wejść i oglądać film, ale jeszcze nie leci. Jeszcze jest pusto, bo tu jeszcze nie leci żaden film. Są wygodne krzesła i sobie ludzie oglądają, jak w kinie. Tamta część to jest część restauracyjna. No zaraz tam pójdziemy. Tu jest restauracja.
Można sobie zjeść śniadanie albo obiad.
Dobra, koniec wnętrza. Lecimy z roomtourem promu dalej. Co nas czeka na zewnątrz? Ciekawe, co jest na wyższym piętrze promu. Niestety, kolejny kontakt z deszczem. Mam nadzieję, że na Gran Canarii go nie będzie.
Padzę! Ej, normalnie pada! Jerona, idziemy na zot.
Na szczęście zaczynamy już odpływać, a co za tym idzie, uciekamy do środka, by efektywnie wykorzystać ponad 5 godzin podróży. Jednak zanim zacznę pracować, to trzeba po pierwsze dobrze zjeść, a po drugie uzbroić się w kawę, która doda energii do pracy. Układanie kostki, bieżące zadania, ćwiczenia języka hiszpańskiego i wiele innych rzeczy sprawiło, że podróż mijała znacznie szybciej i przyjemniej. Obserwując mój zataczający się chód, ktoś by mógł powiedzieć, że jestem w tym stanie co Mark.
Mark, I can't believe how drunk you are.
I am not drunk.
Ale mogę cię zapewnić, że...
I am not fucking drunk.
5 hours later.
Odwracam się i oczom nie wierzę. To już dopływamy do Gran Canarii! Ale zaraz, zaraz, ta aura pogodowa nie wygląda dobrze. Coś mi mówi, że i tutaj, tak jak na Fuerteventurze, może być zimno i deszczowo. Patrząc na temperaturę, jaka nas może czekać na Gran Canarii, mam do powiedzenia tylko jedno.
Kurwa, no nie.
Ach, ta Hiszpania i Wyspy Kanaryjskie. Przecież miało być ciepło. Ale koniec marudzenia. Zbieramy się do wyjazdu i widzimy się w porcie, gdzie też nie było za wesoło.
Jedź za resztą.
Ja nie wiem, gdzie on jechać.
Tam, tam, tam jadą, tam jadą.
W ogóle nie ma znaku, to mnie to...
Tu nie? No tu.
Pamiętaj, nie słuchaj osób bez prawa jazdy.
No to są, patrz, znaki do góry nogami.
Nie, dobrze, bo tam jest wyjazd. Tam jest ten budynek, co się wyjeżdża. Dobrze, i tam w lewo.
Nie tam, pokazuje mi, że tam.
Gdzie?
Dobre pytanie. No właśnie. Gdzie jest wyjazd? Może ten pan w żółtej kamizelce pomoże.
Perdón! Donde está salida? Recto, sí, vale.
Jest! Wydostaliśmy się! Już widzę wyjazd!
Edyta kałuża!
Zanim jednak dostaniemy się do naszego celu, miasta, musimy przejechać przez port, który już sam w sobie wygląda jak mini miasteczko.
Chyba trzeba coś przygotować.
Jednak czeka nas kolejne rozczarowanie.
I już od razu przyjeżdżasz na Gran Canaria, już od razu stoisz w korkach.
Idziemy jednak na powrotny.
Ja kocham Fuerteventurę, Edyta. 53 minuty 4 kilometry, człowieku!
Słyszysz? Jedź tam, gdzie nie ma...
Pieszo tam szybciej zajdziesz.
Na szczęście okazało się, że Paweł przez pomyłkę wybrał trasę dla pieszych zamiast samochodową.
Wystraszyłeś mi, plus 9 widzę teraz, włączyłem, 18 minut gdzieś tam na bok.
Las Palmas.
Miasto ma 370 tysięcy mieszkańców. Takie dwa Rybniki prawie, Edyta. Nawet więcej niż dwa Rybniki. Dwa Rybniki to było 280. Nawet prawie 2,5 Rybnika. Nawet więcej niż 2,5 Rybnika. Czujesz to?
Ciekawostka za nami, a teraz lecimy wrzucić coś na ząb. Po drodze mokrymi od deszczu uliczkami Gran Canarii naszą uwagę przykuł ten piękny zamek z piasku. Napisz w komentarzu, jak myślisz, ile czasu trwało jego zbudowanie. Dobra, lecimy dalej, bo poziom głodu jest coraz większy, a wiadomo, jak to jest, gdy człowiek jest głodny.
Głodny nie jesteś sobą. Doładuj się.
Ulubione miejsce znalezione, jedzenie zamówione, a teraz właśnie jest przygotowywane.
Dobre?
To się mają. Ja to nie lubię tej kalaty.
Po tej reakcji chyba nie muszę nic więcej dodawać. A teraz rozkoszuj się cudownymi widokami oferowanymi przez Gran Canarię. To, co za chwilę zobaczysz, może cię wprowadzić w zachwyt, tak jak mnie i Przemka. Piękne, różowe, świecące drzewko. Pomimo odczuwalnego chłodu, w dalszym ciągu eksplorowaliśmy piękne i klimatyczne Ingenio. Nie przeszkadzało nam to. A nasz ostatni przystanek sprawił, że przypomniało mi się coś z przeszłości.
Takie miałam! W dzieciństwie 30 lat temu takie coś miałam. Albo tata miał, nie wiem. Ale pamiętam.
Ej, pamiętam też to.
Pamiętasz to?
Tak.
Jo cię kręca!
Delektujemy się ostatnim piwkiem w deszczowym Ingenio i lecimy spać. To był ekscytujący dzień. I czy jutro uda nam się znaleźć promienie słońca?
I am not drunk.